Siemka, z tej strony Skubany, przed wami poradnik do Stranded Deep. Jeśli film był pomocny, zostawcie subskrypcję, by być na bieżąco. No to zrobimy sobie topór. Żeby zrobić topór, potrzebujemy dwa kamienne narzędzia, patyk i linę. Linę mam. Um, kamienie tutaj też są. Przerobimy to na kamienne narzędzia. I teraz jeszcze potrzebny mi jest patyk. Dobra. W końcu udało mi się znaleźć patyk, czyli będziemy mogli zrobić toporek. Ok, teraz będzie słabo widać, ale polecam ścinać te wysokie palmy, te najwyższe, <clears throat> ponieważ z tych najwyższych palm są cztery kłody, a z każdej kłody są cztery patyki. Dobra, przeniesiemy sobie tutaj do, do ognia, żeby cokolwiek było widać. O, widzicie, jedna kłoda, druga, trzecia i czwarta. Czyli łącznie tu będzie szesnaście patyków. Teraz musimy tą palmę zniszczyć i rozbić to na takie mniejsze patyki. O, już się rozdzieliło. I teraz tu z tego powstaną właśnie pięć takich liści. Tu sobie może przeniesiemy palmę. Dobra. Czyli musimy teraz zbudować schronienie. Do zrobienia schronienia hmm, rymowanka, potrzebny jest sznurek, cztery, pal-, cztery liście palmy i trzy patyki. No to sobie rozbijemy jedną kłodę. No i dobra, mamy cztery patyki. I, a nam są potrzebne w sumie tylko trzy. Tu jest jeszcze lina. No i teraz możemy zrobić schronienie. Dobra. Ten zbiornik na wodę to już zrobimy na następny dzień. Też jest taka sprawa, że tylko, w, tylko i wyłącznie w schronieniu i w śpiworze możemy zapisywać grę. To jest taka istotna rzecz.